W ostatnich dniach notowania złota szły szybko w górę, nie bacząc na umocnienie się amerykańskiej waluty. Takie sytuacje zdarzają się szczególnie wtedy, gdy na rynki zaczyna wkradać się niepewność i niepokój. Wówczas drożeje i złoto, i umacnia się dolar. Ten marsz w górę został powstrzymany dopiero we wtorek, po dotarciu do poziomu tysiąca stu dziewięćdziesięciu jeden dolarów za uncję, czyli jedynie trzydzieści pięć dolarów poniżej rekordu wszechczasów, nastąpiła gwałtowna korekta w dół. Uncja złota staniała w ciągu kilkudziesięciu minut o dwadzieścia pięć dolarów. Jednak wczoraj ceny złota ustanowiły rekord wszechczasów, tyle że liczone w euro. Przekroczyły one barierę dziewięciuset euro za uncję i przez moment dotarły nawet do poziomu prawie dziewięćset jedenaście euro. Można powiedzieć, że to taka grecka rekompensata dla posiadaczy złota ze strefy euro, bo przecież Grecji zawdzięczamy potężne ostatnio osłabienie się europejskiej waluty, której skutkiem ubocznym jest właśnie rekord ceny złota w euro. Zresztą skorzystali także na tym Szwajcarzy. Rekord świata, mówiąc w cudzysłowie, cen złota wyniósł w Szwajcarii wczoraj prawie tysiąc trzysta pięć franków za uncję. Polacy mogli się we wtorek cieszyć jedynie rekordem w skali dwunastu miesięcy, ponieważ ceny złota dotarły do poziomu trzech tysięcy sześciuset dwudziestu siedmiu złotych za uncję. Do rekordu wszechczasów z lutego dwa tysiące dziewiątego roku wciąż brakuje nam jeszcze około stu osiemdziesięciu złotych. To jednak Polacy mogą mówić, że są największymi wygranami, wygranymi w całej złotej hossie trwającej od wiosny dwa tysiące siódmego roku. W tym czasie uncja złotych wyraża-, złota wyrażona w złotych zdrożała o sto pięć procent. Inwestor ze strefy dolarowej kupujący złoto zarobił w tym czasie na tym kruszcu jedynie dziewięćdziesiąt dwa procent, a mieszkaniec strefy euro nieco ponad dziewięćdziesiąt procent. Ostatnia trwająca od lutego fala zwyżki cen złota doprowadziła do wzrostu jego ceny w dolarach o dwanaście procent, w euro o prawie osiemnaście procent, we frankach o niecałe szesnaście procent, a w złotych o siedemnaście procent. Te różnice to efekt zmian kursów walut wobec dolara, w którym wyrażone są giełdowe notowania złota i inwestorzy zastanawiający się nad kupnem tego kruszcu powinni te kalkulacje brać pod uwagę i uwzględniać w swoich decyzjach. Roman Przasnyski, główny analityk GoldFinance.